Witam Was serdecznie, drogie lwy, na naszej tygodniówce. Zobaczmy, co dla Was mają karty. Wybrałam dla Was piękną talię z kotkami, no bo lew to kot. Karty przetasowane. Jeszcze tylko raz. I patrzymy. Główna energia, sprawiedliwość. Wyzwanie, ósemka mieczy. Wy jesteście w energii pazia mieczy. Co z przeszłości królowa kielichów? Na co uważać? Dziewiątka buław. Przyszłość najbliższa, diabeł. Z zewnątrz królowa mieczy. Wasze nadzieje, obawy, siódemka buław. Sprawiedliwość, główna energia tego tygodnia. No zobaczmy, o co chodzi. Mogą być tu jakieś sprawy sądowe, ale może chodzi też o jakiś balans, równowagę, tak? Coś tutaj było niesprawiedliwe i teraz to się dzieje, że jest sprawiedliwie dla Was. Jest rycerz pentakli i piątka kielichów. No tak, mogło być jakieś rozczarowanie właśnie, mógł być jakiś smutek i żal. I sytuacja jakby rozwijała się bardzo, bardzo powoli, bo ten rycerz pentakli jest bardzo powoli, ale nareszcie w tym tygodniu może być finał czegoś. Czyli właśnie ta sprawiedliwość do Was przychodzi. Odzyskujecie balans. Czujecie, że życie jest fair. I Wy jesteście w paziu mieczy. Dlaczego? Trójka pentakli i cesarzowa. Energia bardzo kreatywna. Może chodzić o tę cesarzową, to może być osoba inna. Wy się czegoś tutaj dowiadujecie, tak? I to może powoduje, że czujecie, że właśnie ta sprawiedliwość do Was nadchodzi. Więc czerpiecie też, jak to powiedzieć, zasięgacie informacji, szukacie czegoś. Może tutaj macie, właśnie no próbujecie się czegoś dowiedzieć, bo chodzi o jakąś waszą stabilizację finansową w związku, o coś, co w tej trójce pentakli, co budujecie, co zostaje na przyszłość, co jest stabilne. Może chodzić właśnie tutaj, dlaczego jest ta cesarzowa? Dopowiedzmy sobie, o co tutaj chodzi. Siódemka pentakli. Czyli może tutaj dla kogoś chodzić na przykład o związek, coś, co budowaliście już jakiś czas. Oczywiście to nie musi być związek, to jest czytanie ogólne, więc bierzcie to, co czujecie, że jest wasze.
Czyli tak jakby nad czymś długo pracowaliście. To jest też cierpliwość. Byliście cierpliwi bardzo. I teraz jakby przychodzi finał czegoś w tym tygodniu. Dlaczego ósemka mieczy jest wyzwaniem? Ja czuję, że tak. Tutaj było jakieś rozczarowanie właśnie, tak jak już tutaj nam się pokazało w tej piątce kielichów. Zamknęliście się w sobie, odsunęliście się, być może od ludzi, wiecie, schowaliście się w tej swojej samotni i tu jest też no, i ten pustelnik, i ta ósemka mieczy, to jest takie właśnie wycofanie się, czyli wycofanie się dlatego, że właśnie jesteśmy zranieni. Ta ósemka mieczy to jest ten murek, który wokół siebie budowaliśmy, schowaliśmy się do swojej skorupy, bo tam jesteśmy bezpieczni, żeby już znowu nie być zranionym w jakiś sposób. Więc wyzwaniem tutaj może być wyjście z tej naszej skorupy i przyjęcie tego, co przynosi nam życie, bo jest ten dobry czas, ta sprawiedliwość przyszła. W jakiś sposób no, jest tutaj ktoś z Was zraniony, tak? I nie może tego odpuścić, bo to był duży ból. Co tutaj się zdarzyło w przeszłości, co miało wpływ na tę sytuację? Jest Królowa Kielichów, czyli osoba, z którą może byliście właśnie związani emocjonalnie, uczuciowo, to ona mogła Was zranić. Jest Król Pentakli i Ósemka Pentakli. Coś, co być może Wy się zaangażowaliście bardzo emocjonalnie, budowaliście to długo z drugą osobą, z tym Królem Pentakli, ale to może być wasza energia, wiecie, czuliście, że jest coś stabilne tutaj, ale coś tutaj się wydarzyło, co spowodowało, że no nie było tak stabilne, jak myśleliście. Więc jest ten żal. Wiecie, może chodzić tak samo o pracę, jeżeli byliście długo w jakiejś firmie i dużo daliście siebie, dużo budowaliście, byliście cierpliwi, ale tutaj coś nie zadziałało, przyszło to rozczarowanie, tak? Bo tak jakbyście tylko dawali i dawali, ale nie było tutaj równowagi. Więc taka energia tutaj jest. Na co uważać? Jest dziewiątka buław, czwórka mieczy i mag.
Ten mag to może być osoba, z którą macie tutaj do czynienia, która już tutaj w przeszłości coś spowodowała właśnie ten upadek, ten smutek, ten żal, to złamane serce. I karty by sugerowały, z jednej strony wyzwaniem jest to wyjście właśnie z tej waszej bezpiecznej jaskini, z drugiej strony może bądź ostrożny, jak będziesz wychodził. Nie rób tego raptownie, może jeszcze posiedź. Tak jakby wyczuj ten moment, kiedy możesz wyjść z tego, bo tutaj jest to uleczenie, jest dziewiątka buław, czyli jesteś poobijany, ale idziesz dalej. No ale na zewnątrz może być ten mag, który może nie mieć czystych intencji w tym wypadku, tak? Więc tak jakby, no bądź ostrożny w tym procesie uleczania, on może jeszcze nie jest zakończony. Daj sobie czas. Sprawiedliwość przychodzi do ciebie, ale daj sobie czas. Co przychodzi? Najbliższa przyszłość. Jest diabeł, jest król mieczy i rycerz mieczy. Ten diabeł to może być koziorożec, ale ponieważ a ten król mieczy to może być ta sama osoba i może to być jakiś prawnik po prostu. Czyli jeżeli ta sprawiedliwość tutaj jest, to rzeczywiście dla kogoś może to być rozwód, tak? Mogą być jakieś trudne sprawy prawne, to może być niekoniecznie rozwód, to może być cokolwiek tutaj się wydarzyło w rodzinie i może będziecie potrzebowali prawnika, albo ta osoba się do Was zwróci, bo ktoś inny wynajął prawnika, więc ta osoba, tutaj jest komunikacja z jakąś osobą, właśnie z tym królem mieczy. Ja to tak widzę. Tylko bądźcie też ostrożni, no bo tutaj jest diabeł przy tym, czyli to może być coś, wiecie, no diabeł to jest zawsze ostrzeżenie. Bądźcie ostrożni z tą osobą tutaj, bądźcie ostrożni w komunikacji z tą osobą, bo jeżeli to jest prawnik, to rzeczywiście ta osoba może być, wiecie, wiecie jak prawnicy używają słów, tak? Coś jedno słowo powiemy źle i oni już to mogą wykorzystać. No taką ma się energię tutaj, takie uczucie jakby rozmawiania z takimi osobami. Więc tak jakby w momencie, kiedy prawnik do nas przychodzi i reprezentuje inną osobę, no to bądźmy ostrożni, tak, co tutaj się dzieje. Być może wy będziecie musieli zaczerpnąć jakieś porady prawnej, żeby to wszystko dla was dobrze się ułożyło. A wy jesteście w emocjach teraz, wy jesteście w uczuciach, więc jakby trudno wam jest być w takiej energii króla mieczy, który odsuwa te uczucia na bok, a ta osoba, ona nie jest zaangażowana emocjonalnie w tę sytuację. Więc bądźcie ostrożni. Co przychodzi z zewnątrz? Królowa mieczy, Kapłan i czwórka kielichów. No właśnie to może być z kolei wasz prawnik. <laughs> Jeżeli tak jest, tak? Czyli osoba, która przyjdzie wam z pomocą, ona kieruje się właśnie, ten kapłan, jakimiś regułami, jakimiś zasadami, ona gra czysto, ona nie jest podstępna, więc tutaj możecie czuć rozczarowanie, ale nie wiem właśnie, czy ta osoba was rozczaruje tym, jak ona działa, czy po prostu wy jesteście w tym uczuciu rozczarowania i ona was z tego wyciąga, tak? Ona za was myśli, bo wy nie jesteście w stanie teraz myśleć, bo jesteście bardzo w uczuciach. Tutaj było jakieś zranienie, dlatego dla was to jest trudne teraz, ale macie osobę, która wam pomoże w tym. Więc to jest dobra wiadomość. Wasze nadzieje lub obawy, siódemka buław, dwójka kielichów i dziewiątka pentakli. Nadzieje. Ja czuję, że to są nadzieje. Wy chcielibyście albo odnowienia tej relacji, jeżeli chodzi o relację, żeby była tutaj zgoda, wróciła miłość, wróciła taka dobra, dobra energia, żeby nie było tej sprawiedliwości, jakichś sądów, prawników, albo żebyście też nie stracili na tym, bo tutaj ta dziewiątka pentakli to jest osoba samotna, ale zamożna, ona się nie musi martwić, wiecie, o finanse. Więc tak jakby, żebyście nie stracili tutaj, tak? Mogą być te lęki, że to mnie będzie dużo kosztowało, cała ta sytuacja, ja tego nawet nie chciałem, nie chciałam, więc jest taka energia tutaj. Jaki jest rezultat? Paź buław. Dlaczego? Jest umiarkowanie i as kielichów. I śmierć. Czyli zmiana jakaś w waszym życiu tutaj może się rozpocząć w tym tygodniu, coś nowego, coś, co może was zaskoczyć, ale z drugiej strony jest as kielichów, czyli to jest nowa droga, coś nowego i dobrego. Ja bym nie powiedziała, że to jest nowa miłość, wiecie, bo ja czuję, że to jest za wcześnie na to, żeby mówić o nowej miłości. Wy jesteście zbyt głęboko jeszcze w tej obecnej sytuacji, ale na horyzoncie no, jest coś dobrego, jest paź buław i as kielichów, czyli no coś obiecującego, bym powiedziała. To jest dobre zakończenie tej sytuacji. I jest umiarkowanie, czyli odzyskujecie równowagę. Jest zmiana sytuacji, ale z tych trzech kart można przeczytać, że jest zmiana na lepsze, bo jest równowaga. Więc Tak się kończy ta historia. Dajcie znać, czy to jest wasza historia. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Wiecie, ile u nas tyle historii, więc a karty no tak pokazują. No. Bardzo mnie to ciekawi, o co tu może chodzić. No ale tak to wygląda. Życzę Wam, żeby ten tydzień był piękny. Jak najmniej takich ciężkich sytuacji tutaj. No ale może jest ktoś, kto potrzebował usłyszeć właśnie to czytanie i to dobre zakończenie tej historii. Więc tak to jest. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i do usłyszenia. Pa, pa.